Jak palisz, jak palisz, skaranie Boże z tym tłomokiem. Do krów, do krów, nie do pańskich pieców. Czego niszczysz tyle smolaków? Czekaj, ustąp się, ty do niczego, ja ci pokażę. Ruszaj zbudzić panienki, a jak nie zechcą wstać, to pościągaj kołdry. Cóż, panny, wstają?
Pościągałam kołdry. Panna Hesia kopnęła mnie w brzucho.
Wielka afera, zgoi się do wesela.
Proszę wielmożnej pani.
Widzisz, jak się w piecu pali?
Proszę wielmożnej pani.
Ja o wszystkim muszę myśleć. Niedługo przez was to zejdę do grobu.
Proszę wielmożnej pani. Ja chciałam prosić, że ja już od pierwszego pójdę sobie.
Co? Jak?
Pójdę sobie.
Ani mi się waż. Ja za ciebie zapłaciłam w kantorze. Musisz dalej służyć, a to mi się podoba.
Ja dam na swoje miejsce.
Patrzcie ją, jak się odgryzła. Już jej w głowie się przewróciło. O, już miasto na nią działa. Może na pannę służącą się spieszy, co?
Proszę wielmożnej pani, to przez panicza.
A
Tak, ja nie chcę, bo to
znowu?
ciągle, a to to, a to tak, a ja przecież...
No dobrze, ja mu powiem.
Proszę wielmożnej pani, to na nic. Przecież wielmożna pani już nie raz, nie dwa mówiła, że mówiła.
No, ale teraz to pomoże.
Bo ksiądz mówił, żeby odejść.
Czy ty u księdza służysz, czy u mnie?
Ale ja księdza muszę słuchać.
Idź po mleko i po bułki.
I idę, proszę wielmożnej pani.
Felicjanie, Felicjanie, wstawaj, spóźnisz się do biura. Hesia, Mela, spóźnicie się na pensję. Jeszcze czego, hartujcie się, Felicjan! Wstajesz, wiesz, ten błazen, twój syn nie wrócił jeszcze do domu. Co, nic nie mówisz? Naturalnie. Ojciec toleruje, niedaleko jabłko pada od jabłoni, ale jak będą dłużki małe, nie zapłacę.
Proszę wielmożnej pani, stróż przyszedł o meldunki tych państwa, co się sprowadzili.
Idę. Hesia, Mela, Felicjan. A to śpiąca familia. No, no, z torbami poszlibyśmy, żeby nie ja. Dlaczego stróż zostawia na dziedzińcu nową miotłę? Deszcz leje.